No oczywiście, że na Rafała.
Dlaczego oczywiście?
Bo go kocham, bo on jest wspaniały.
Aż tak? Rafała Trzaskowskiego. Dlaczego?
No, no bo trzaskamy.
Jest rozsądny, do bólu rozsądny. I nie gra na emocjach.
Nie gra na emocjach?
Nie, nie.
Nie? I rozsądny do bólu?
I to jest tak.
Głosował na niego, bo nie chcę, żeby y, kandydat, y, żeby prezydentem był ani y, Sławomir Mentzen, ani y, Karol Nawrocki.
Ale on dużo poglądów przejął od Mentzena i Nawrockiego w ostatnim czasie. Patriotyzm gospodarczy.
No czy pewnie tak, no.
I po wysłuchaniu tych osób stwierdzam, że niestety Polska długo nie będzie potęgą, bo jeżeli ludzie wierzą w cały czas w te brednie, co głosi ten człowiek, co jednego dnia jest skrajnym lewakiem, później robi się patriotę, później znowu robi się skrajnego lewaka, później znowu jest patriotą, a ludzie w ciemno wierzą w te kłamstwa, że mówi, że jest coś jasne, później mówi, że to ma inny odcień. No ja jestem naprawdę przerażony wiedzą tych ludzi, że tak ślepo ufają politykom. Ja wiem, że politycy kłamią i będą kłamać, ale co innego jest zmienienie trochę retoryki, w jaki sposób się mówi swoje poglądy, żeby złagodzić przekaz, żeby przejść do, przeszło to do ludzi takich umiarkowanych. No to to jest co innego zupełnie, ale jeżeli miało się kiedyś takie poglądy, później się ma takie poglądy i się je tak co chwilę lawiruje, a ludzie ślepo w to wierzą, no to jestem przerażony, ale mam nadzieję, że osiemnastego maja będzie dużo takich osób, którzy zdroworozsądkowo myślą i pójdą i zagłosują na Sławomira Mentzena. Pozdrawiam trzeźwo myślących Polaków. Konfederacja, Polska Racja.